Witam was wszystkich, mówi Zachajv, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play z gry Penumbra Black Plague. W ostatnim odcinku ćpaliśmy artefakty, a teraz musimy przejść przez tą bramę. Cryo Chamber, tak więc będzie trzeba się tutaj rozejrzeć po tym pomieszczeniu dosyć dokładniej i dostać się do tego. Hmm, chyba nie próbowałem w środku perswazji na tej szafce, może pewnie nie zadziała, znając życie. O! A jednak. Dobra. Butelka Wiska Somnus, a także środki przeciwbólowe i coś jeszcze. Ciekawe co. Okej. Jakaś substancja chemiczna. Dobra. Hmm. Tutaj w toalecie już chyba zebrałem wszystko. Macie jakiś pomysł, gdzie coś jeszcze może być? Właściwie z tym się da coś zrobić? No zeszczy... Aha. Okej. Nie wygląda to fajnie, ale nie wiem jeszcze po co mi to... O, patrzcie, widzicie, tam na górze coś jest. Ciekawe, po co jest mi ta strzykawka. Dziwny artefakt. Już wiem. Będę znowu ćpał artefakty. Nie? Cholera. Już się cieszyłem. O! Nie chcę krzesła, ja chcę to, co jest na tym krześle. Come on. To jest opaska ratunkowa. Na cholerę mi opaska. Opaska z przyczepionym do niej małym pudełeczkiem. Ciekawe, do czego służy. Nie wiem, co to jest. Dziwna statuetka. Mogłaby pewnie zainteresować jakiegoś kolekcjonera. No dobra, na razie użyjmy tego. Da się tego w ogóle użyć jakoś? Aha. Okej. Tak też może być. No i co teraz? Hmm. Statuetka z ręką. Wiem, mam y, strzykawkę wbić do ręki. Nie, to co? Kliknąć w strzykawkę. O Jezu, co? Nie! Naćpałem się! To były artefakty. Y, y, co się dzieje? Y, o Jezu. Co? O, mocne artefakty. O, o Jezu, zielone światełko przede mną jest. Było czerwone.
For a moment there, I really thought that might have been curtains.
Zdzisiek, znowu chcesz mnie irytować. Otworzyły się nam drzwi tylko dlatego, że wbiłem sobie jakieś dziwne narkotyki w żyłę. Dziwne. O, bateryjki. O, guzik. Nic. Super. To jest jakaś dźwignia.
<gasps> Oh my god, what the fuck? Niewielka kriokomora. Oh my god, to jest głowa. Tum, tum. Patrzcie, patrzcie jak się giba. Tum, tum, cisz, tu, tu, tum, cisz, tum, tum, cisz, tu, tu, tum, cisz. Co? Zebrałem ją? O, to już wiem teraz, jak się przedostać przez tamte drzwi, gdzie mi była właśnie ta głowa potrzebna. Więc to za fajne miejsce. Wskaźnik pokazuje minus dwieście stopni Celsjusza. To niska bla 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 bla. Pierdoły. Jaka tam niska temperatura? Minus dwieście stopni Celsjusza. Dobra, już wiem, gdzie mam iść. Wczytywanie. Idziemy do tych wielkich drzwi, co takie fajne są. Dziwna muzyczka. Nie wiem, jakoś tak się obawiam czegoś. O co to? Nie widziałem tego wcześniej. To chyba było tędy, z tego co pamiętam, prawda? Prawda? Temu gościowi się chciało kiedyś uciąć głowę, ale sobie nie dał uciąć tej głowy. Gdzie to było? Gdzie to było? Yy, to nie było tam. To nie tu. Ja się coś czuję, że się za chwilę do tego zbliżę już.
How peculiar. I could have sworn we remembered there being a door here before.
What the fuck?
How queer.
Rzeczywiście były!
What's in that direction? <laughs> Oh, silly old me. I haven't got any hands to point with, have I?
What the fuck? Ale, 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 ale jak to? Przecież były tutaj drzwi. Serio? Chyba sobie...
No, not that way. You sure you know where we're going? Didn't we pass the door just back there?
What the fuck? Ta gra jest porąbana. Twórcy tej gry są chorzy. Co to ma być?
You see? You silly Billy. It was here all along.
Zaraz. Zdzisiek!
Would you like Uncle
Ty jesteś czarodziejem!
Clarence to take the steering wheel for a while?
Jezu, Zdzisiek to czarodziej.
<sighs> You should see your face.
Czuję się zagrożony. Dobra.
<laughs> This is actually gonna be fun. Perhaps I won't get you killed after all.
Mm, tak, rękę już dawałem, tam od razu głowę.
Co? Jeszcze raz odcisk dłoni? F, M, P, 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 pięć. Już? O! Wchodzimy do biblioteki. Po drodze natknąłem się na niemiłe towarzystwo, ale byłem wreszcie blisko celu. Miałem pewność, że za tymi drzwiami znajdę odpowiedzi na dręczące mnie pytania. Odpowiedzi, których powinienem był szukać już w roku dwutysięcznym, gdy otrzymałem list od ojca. Dlaczego tak długo zwlekałem? Nie wiem. Ale zajebiste miejsce. Tylko że nie lubię książek. Nienawidzę was. Nienawidzę. Cholerne książki. O, jakieś gówno. Save game. Z tymi artefaktami jest coś nie tak, ale trudno oprzeć się ich wpływowi. O Jezu, już się uzależnił od ćpania artefaktów. Co ja teraz zrobię? Otworzę. Drzwi są zamknięte za pomocą dziwnego mechanizmu. Musi być jakiś sposób, żeby je otworzyć. Tak, to jest właśnie Penumbra. Wszystko zawsze jest zamknięte. A on coś sobie zapisał. Pewnie to, że drzwi są zamknięte. W bibliotece znajdują się zamknięte drzwi. No mówiłem, że on sobie musi to zapisać. Tak jakbym ja nie widział, że tam są zamknięte drzwi. On musi zapisać, że to są zamknięte drzwi. Duży zegar! Nie no, naprawdę to jest zegar? Ja myślałem, że to jest jakiś księżyc albo coś w tym stylu. No dobra, trzeba pomyśleć teraz. Ty, może ten dziwny artefakt. Dziwny artefakt. Co ja zrobić z nim mam? Może mam powskakiwać sobie właśnie na te takie półki wszystkie. Ty, to jest dobry pomysł. Teraz. Musi się dać jakoś na to wskoczyć! Help me! Co ja mam zrobić? Boże, jakąś książkę trzeba będzie wyciągnąć, wiecie, tak. Tak jak z tych filmów. Za nią będzie ukryte przejście. O! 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 Geniusz! Jezu, geniusz! Oh my god! Wiedziałem! Wszystko się wie z tych filmów.
Oh my God! He's dead! Quick, if he hasn't started to smell, give him the kiss of life.
No, nie żyje. Mm. O. Smok, smok. Okej, co to? Ostatnie słowa Howarda. Przeczytajcie sobie jak chcecie. Długie ostatnie słowa. Najdłuższe.
Adams, Daddy popped his clogs. Boo, Bleeding who? Get on with it, will ya?
Dobra, Zdzisiek, wezmę się już w garść, ale ty też się już zamknij, bo zaczynasz mnie wkurzać. Naprawdę dziwnie gada. Bateryjki znów zebrane są. A co na dole jest? Ogólnie tam pisało bateryjki! Pisało tam o tym, że te istoty się telepatycznie potrafią porozumiewać i że to jakiś rój jest, czy coś w tym stylu. Rzucę książką w przycisk. Eno. Jeszcze raz, to jest rzucanie do celu. Nie! Biedna szafa. Zabiłem szafę. Jestem brutalny. Przycisk. Okej, co teraz? Ciekawe, co się otworzyło. Pewnie te drzwi! Prawie przestałem myśleć o śmierci ojca. Chyba nie spodziewałem się już, że go odnajdę. Byłem zdecydowany dokończyć jego dzieło, pokonać infekcję i skontaktować się z Rojem. Zaraz, skontaktować się z Rojem? Rojo! Rojo, obejrzyj mój film. Słyszysz, Rojo? Bardzo lubię wszystkie twoje filmy. Jesteś świetnym let's playerem. Poleć mnie. No. Skontaktowałem się już z Rojem. Mam nadzieję, że Rojo to widział i że Rojo się ucieszył, że się z nim skontaktowałem. Tak więc, co to jest? Jakaś kopalnia, to chyba widać. Przypomina mi to trochę Penumbrę Overture, czyli pierwszą odsłonę tej zacnej produkcji. Stara betonowa rura, prawdopodobnie część sieci kanałów. Hmm, znając życie, będę musiał jakoś postawić tą rurę, żeby się dostać na drabinę. Albo i nie. Zaraz, powoli. A, ja to mogę podnieść? Uuu. So fucking nice. Um, tak. Chodź tu. O, ładnie, ładnie. Teraz mogę wskoczyć na to. Nie mogę, bo jestem głupi. Ale mamy skrzynki, a ja lubię skrzynki, bo skrzynki fajne są i skakać w nich można. Skrzynki, skrzynki, takie drewniane są. A w nich zawartość fajna jest, bo skrzynki fajne są. Hop na skrzynkę, hop, nie udało się. Więc jeszcze raz to wszystko odsunę, wezmę to gówno i postawię jakoś tak fajnie, żeby to było ładnie, no. <laughs> Nine. No, e, to tak, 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 tak. Udało się. Ktoś tu jest chyba geniuszem. Dobra, to się wywali, bo mnie wkurza. Won mi z tym. O, dźwignia. Wajcha znaczy się. I tak właśnie Zachajv obniżył drabinę. To była piękna historia.
Okej. Wyrzućmy to, bo są cholerne beczki. A może... Może te beczki by mi pomogły. To jest dziwne trochę. Jakie mam... A, tutaj mam przejść. No przecież, że ta beczka by mi pomogła. Brawo! <laughs> O, tak, wyrzucaj sobie beczki. Nie wiem, gra mi się chyba tak przywiesiła, nie wiem, czy żeście to widzieli. And beczka. Teraz pytanie, czy mogę wyjść po drabinie z beczką? Bo jeśli nie, to właśnie się wpakowałem w spore tarapaty. Boże, nie. Serio. Nie uda mi się tam tego zrobić bez beczki. Cholera, będę musiał wczytać save'a. Okej, już tutaj jestem. Nigdy więcej głupiego wyrzucania beczek. One są przydatne. Wbrew pozorom, one są naprawdę dobre. To nie są złe beczki. To są dobre beczki. One nie chcą mnie zabić. Aha. Czyżbym nie mógł tam doskoczyć? W ogóle tak coś ciągle rąbię w tą ścianę, jakby... Jakby tam był jakiś robak albo coś w tym stylu. Cholera. Nie mogę teraz ustawić dobrze beczki. Ogólnie nie wiem, czy ja w ogóle na to wskoczę. Zaraz, jakoś się dało przytrzymać tę beczkę, jak jest w powietrzu, a nie w ten sposób. Dało się ob- obracać. Pięknie. Wywaliłem ją znowu. O! O! A ja wcześniej wczytywałem save'a. Jezus Maria, ale ja jestem głupi. Wystarczy trochę pomyśleć o Jezus Maria.
Holy hell! Um, I, I mean, good. Yeah. Uh, more monkeys for the incinerator.
Nie ma właściwie szyi.
Shut up.
Biedak wygląda, że umierał w strasznych męczarniach. Jak to nie ma szyi? Nie jest taki gruby, żeby nie miał szyi. Ma szyję. To nie jest taki bezszyjny grubas. Tam coś, tam jest artefakt. Artefakto. O nine nine, ja muszę zdobyć artefakto. O, o jest! Dziwny artefakt, już dwa mam takie artefakty. Au! Półka skalna bardzo fajna, może być. Stąd nie dosięgnę tamtej półki skalnej. No!
Tak myślałem, że nie dosięgniesz, dlaczego trzeba iść tędy i przewalić pewnie ten wielki głaz, znaczy się przewrócić.
You know, it really is quite amazing.
Okej.
You monkeys and your problem solving.
Jezu, nie jestem małpką.
How do you manage it with such small, singular brains?
Jak szukasz małpki, to zadzwoń do Realu Madryt, tam mają takiego jednego gościa.
Isn't it terribly quiet not hearing the thoughts of every one of your brothers?
Pudełko, dobra, nie wyrzucę go, jestem tym razem miły. Nie chcę tego otwierać, bo tam może być coś fajnego za tym materacem. O, jest, komp- kompakter, kompakter! Inicjacja rozmowy wideo.
You came! I guess I didn't really expect you to bother. My lab partner's such a pessimist. Was such a pessimist. It kind of rubbed off on me. He tried to make it through to me not too long ago. I guess he's a bit late for the party. You'll have to make a quick detour over the surface next, but be careful. If the cold doesn't kill you, well, let's just say I didn't pick the safest of locales for my last-ditch survival attempt. Okay, good news. Um, good news, good news. Oh yeah, I think I've got a cure. Well, it's not really what you'd call a cure cure, but it should be enough to help you. I don't think I'm infected. I was careful, but I guess if you come rescue me and I'm looking at you like you're a roast chicken, I got it wrong. Sorry, that probably wasn't funny, was it? No, I suppose not. Well, I hope to see you soon.
Yeah, yeah, cures, rescue, saving the world, also cliche, also ridiculous. Do you really think you're doing the right thing? Your morality is just a lasting stain left behind by religion.
Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że Zdzisiek to jest jedna z najbardziej irytujących rzeczy, jaką mogli wymyślić twórcy tej gry. Open. Otwarte! Tak od razu, lekarstwo. Nie, to powinno być tak. Lekarstwo! Co prawda obudziły się pewne wątpliwości, ale nie miałem wyboru. Zdecydowałem się odszukać Amab... Am... Am... Amabel i zrobić co trzeba. Jak można mieć na imię Amabel? Ło. Śnieg.
Mm. Oh, I- I'm not actually cold, you understand. I'm just trying to make you feel better. Huh. Very inefficient thing, your brain. Gives off lots of heat.
Okej. Okay. Dzisiaj oczywiście nie wywracaj szafki, zbierz to coś. Nie wiem, do czego ten spray mógłby mi się przydać, ale na razie go zatrzymam. Okej. Okej, to jest chyba jakaś wajcha. Wiecie co, to jest dobre miejsce, aby zakończyć ten odcinek. Tak, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli nie, no to trudno. Do następnego odcinka. No i na razie. Pozdrawiam Roja.